Po meczu na gorąco jest z nami trener Andrzej Gusow. Dzisiaj e, chyba spokojniejszy po tej wygranej dziesięć do jednego.
E, tak, dzisiaj zdecydowanie spokojniejsze, ale, e, ale no, widać było, że, że nerwowo ta wyszła z chłopaków, że wyszli z całkiem innym nastrojem, że już, już w boksie była taka, taka fajna atmosfera, e, atmosfera i nie patrząc na taki, można powiedzieć, nie za bardzo początek dla nas, e, byliśmy spokojni, robili swoje i doprowadzili ten mecz do, do wygranego.
No, wydawało się, że z każdą minutą Polacy mają przewagę fizyczną. Tak naprawdę odebrali tym chęć do gry Serbom. W tej trzeciej tercji to już no, tak naprawdę Serbowie mieli problem z wyjazdem z własnej tercji.
Przeciwnik grał, przeciwnik grał z sercem, e, dzisiaj z wielkim. Walczyli chłopcy, pracowali, no ale, ale, ale nasi chłopaki grali na dobrym tempie, w dobrym porozumieniu jeden z drugim. Naprawdę, naprawdę było widać, że, że grała dzisiaj cała drużyna, że wszyscy chcieli i fajnie pracowali.
No właśnie, a propos całej drużyny, to warto było zwrócić uwagę na Stolarskiego, który mógł strzelić hat-tricka, a w dobrej sytuacji zdecydował się dograć do partnera, który był jeszcze lepiej ustawiony. To tak się wydaje, że to pokazało właśnie, że Polacy dzisiaj byli drużyną.
Ja się cieszę z tego, że u nas gra cała drużyna. Wczoraj grupa zawodników strzelała bramki, dzisiaj następna grupa zawodników strzelała bramki, także wszyscy chłopcy grają. Ja nie chcę wyróżniać tam Stolarskiego albo, albo Sawickiego. Wszyscy chłopcy walczyli, wszyscy chcieli. Komuś się udało dzisiaj. Mam nadzieję, że następna grupa zawodników strzeli w następnym meczu.
Jutro mamy dzień przerwy. Jaki macie plan na przygotowania przed tym dwumeczem sobota, niedziela?
Odpocząć, wyspać się, za późno ten mecz dzisiaj się skończył, także e, po takich emocjach, po takim meczu myślę, że chłopcy zasną dopiero o drugiej, o trzeciej gdzieś, także jutro powiedziałem, żeby odpoczywali, spali. Mamy obiad, później trening po południu, mamy analizę meczu i przygotowujemy się na następne spotkanie.
Zapytam z tych trzech najbliższych rywali, którego by pan ocenił na najtrudniejszego?
Następny mecz mamy Rumunię, patrzymy tylko na ten mecz, dalej będziemy, będziemy myśleć, patrzeć. Każdy, każdy przeciwnik jest, jest groźny, groźny, wszyscy grają, wszyscy, wszyscy chcą. Także Rumunia następny mecz.
Okej, to tyle. Dziękujemy bardzo za wywiad trenerowi.
Dziękuję również.
Jest z nami również Adam Sawicki, zdobywca dwóch bramek. Jak byś skomentował z twojej perspektywy to spotkanie?
Byłem przygotowany do tego spotkania. Chciałem się pokazać z jak najlepszej strony. Wydaje mi się, że mogłem wykorzystać trochę więcej sytuacji.
Ale co, graliśmy w miarę zespołowo. Mogło wpaść więcej goli, ale cieszymy się z tego, co jest. dziesięć jeden też to bardzo dobry wynik.
A jak byś skomentował ten pierwszy gol, bo wydawało się, że przejąłeś trochę bezpański krążek, ale jak już go przejąłeś, to doskonale wiedziałeś, co masz zrobić, tak jakbyś widział słupki poustawiane, świetna opraca kijem i krążek w siatce.
Tak, tak, doskonale odnajduję się w takich sytuacjach, gdzie przeciwnicy wywołują na mnie presję. E, Staram się wjeżdżać w wolne luki i celować e, na gole.
Twój brat gra w Tauron Hokej Lidze. Pytanie, czy wzorujesz się na nim, jeżeli chodzi o tego typu aspekty gry, jak właśnie ta kontrola nad krążkiem?
Jasne, mój brat mi pomaga od małego. Zawsze się wzorowałem na nim. Jest to mój idol hokejowy. W każdych ćwiczeniach mi pomaga. I co? I stara się mnie wysłać teraz do lepszego jakiegoś klubu.
Okej. Czy chcesz coś powiedzieć jeszcze dla kibiców przed kolejnym spotkaniem? Jutro jest dzień przerwy, dzień odpoczynku, a po wczorajszym dziesięć, ciężkim meczu, dzisiaj dziesięć do jednego, to możemy chyba spać spokojnie.
Tak, nerwy trochę z nas opadły. Chciałbym zaprosić wszystkich kibiców, wszystkich przed kamerami też chciałbym podziękować. I, i chciałbym... E... <laughs> Dziękuję.
Tyle Adam Sawicki, jak widać emocje jeszcze nie do końca zeszły. No takie zwycięstwo na pewno buduje i trzymamy za was kciuki oczywiście w kolejnym spotkaniu.
Dziękuję.
Po meczu jest z nami również Bartłomiej Stolarski, zdobywca dwóch bramek i M V P tego bardzo ważnego spotkania dla Polaków, wygranego dziesięć do jednego. Jak to z twojej perspektywy wyglądało?
No, zaczęliśmy niemrawo, Serbowie nas troszkę zaskoczyli. Może my też do końca tak nie podeszliśmy do tego meczu na sto procent, ale szybko się otrząsnęliśmy z tego. Szybkie dwie bramki i już prowadziliśmy mecz do końca.
Trener wspominał, że mimo wszystko był spokojny bardzo w boksie, a ty tutaj mówisz, że jednak trochę was zaskoczyli. Czy ten spokój trenera na was tak zadziałał, że, że bardzo szybko wróciliście do tego meczu po tym początku?
No, myślę, że w jakimś stopniu na pewno. Trener stara się tak, jakby to powiedzieć, no po prostu uspokaja nas, jak tylko może, czy weźmie czas, czy powie jakieś słowa. Zostaje go słuchamy i robimy robotę dalej.
Jedna z twoich bramek była no, wybitnej urody, można powiedzieć. Zerwałeś pajęczynę w okienku bramki. Jak byś to skomentował? Często takie bramki strzelasz na treningach?
<laughs> Zależy, ale no po prostu miałem okazję, szukałem jeszcze partnera, żeby zobaczyć, czy jest do pustej bramki, no ale nie było, to wjechałem, oddałem sam strzał. Fajnie, że tak wpadło.
No nie oceniając umiejętności bramkarza rywali, wydaje się, że dużo do powiedzenia przy tej sytuacji akurat nie miał. A ty miałeś jeszcze jedną bardzo dobrą okazję i mogłeś skompletować hat-tricka, ale zdecydowałeś się podać do kolegi z zespołu, który wydawało się, że był lekko lepiej ustawiony. Skąd taka decyzja, bo ten hat-trick był tak blisko?
Znaczy, ja jestem zdania, że y, gra to jest zespołowa, nie ma, nie patrzymy na statystyki.
Fajnie zawsze tego hat-tricka strzelić, ale jak widziałem, że kolega jest y, do pustej y, bramki, jest w lepszej sytuacji, stwierdziłem, że mu podam. Fajnie, że to wyszło i tyle.
E, I to też pewnie miało wpływ na to, że byłeś najlepszym zawodnikiem naszego zespołu wybranym dzisiaj. E, No i na koniec pytanie, co byś chciał przekazać kibicom przed kolejnym spotkaniem biało-czerwonych?
Yy, no, dziękujemy za wsparcie, że tak w licznych yy, przychodzicie na nasze mecze, oglądacie je na YouTubie. Yy, zapraszam na kolejne trzy mecze. Mamy do wykonania trzy kroki i liczymy na wasze wsparcie.
To tyle dzisiaj na gorąco po meczu Polska-Serbia, wygrany dziesięć do jednego, Bartłomiej Stolarski. Dziękujemy bardzo, do usłyszenia.
Dziękuję.